Dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie na briefingu prasowym Marszałka Senatu Rzeczpospolitej Polskiej profesora Tomasza Grodzkiego przed rozpoczynającym się 42. posiedzeniem Senatu. Uprzejmie proszę pana marszałka o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Witamy przed kolejnym posiedzeniem, na którym będzie kilka ważnych ustaw pomocy Ukrainy, w tym wypadku przygotowana przez Ministerstwo Cyfryzacji, ustawa o ubezpieczeniu społecznym rolników, też istotna dla rolników, którzy przechodzą na emeryturę. Komisja Nauki, Edukacji, Sportu i Akademia Kopernikańska tak zwana, gdzie komisja rekomenduje odrzucenie tego pomysłu. Ustawa o ustanowieniu Narodowego Dnia Powstań Śląskich, który ma przypadać 20 czerwca, aczkolwiek są tam pewne kontrowersje, czy nie powinien przypadać 16 lipca, bo to są istotne wydarzenia w trakcie Powstań Śląskich. Jak również będzie kwestia przywrócenia prawa dla osób samotnie wychowujących dzieci do wspólnego opodatkowania się. To jest inicjatywa senatorska, przede wszystkim pani senator Kochan, ale i grupy senatorów, ponieważ senatorowie uważają, że te osoby są ewidentnie skrzywdzone w aspekcie polskiego prawa podatkowego. Ważnym punktem będzie informacja rządu na temat możliwości uruchomienia środków dla Polski w ramach tak zwanego KPO, aczkolwiek, jak Państwo wiecie, nazwa pełna brzmi zwiększenia odporności i tak dalej. Z pewnym zdziwieniem przyjęliśmy fakt, że rząd będzie reprezentował pan minister Horała, a nie pan minister Buda czy pan minister Soboń, no ale taka zapadła decyzja. Będą też rozpatrzone na tym posiedzeniu dwa wnioski immunitetowe pani senator Kochan i mojej skromnej osoby. Posiedzenie jest przewidziane na 2 dni. Od aktywności pań i panów senatorów oczywiście zależy, kiedy faktycznie ono się zakończy i będzie poddane głosowaniom. Nie są przewidziane żadne przerwy, nie jest przewidziane otwarcie żadnych wystaw, także myślę, że praca pójdzie sprawnie. To tyle, jeśli idzie o kształt tego posiedzenia. Dodam jeszcze, że na następnym posiedzeniu Będą rozpatrywane ustawy, o które zwracało się Ministerstwo Infrastruktury, to jest kwestia odpadów ze statków, Ministerstwo pani minister Moskwy w celu implementacji prawa unijnego, które musi być implementowane przed 30 czerwca, oraz ustawa dotycząca zmniejszenia PIT-u z 17 na 12% i wielu innych regulacji tam zawartych, która również będzie rozpatrzona na początku czerwca, po to, aby mogła wejść w życie zgodnie z planem od 1 lipca. Taki jest mniej więcej ogląd sytuacji.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Czy mają państwo pytania? Pani redaktor, proszę bardzo.
Dzień dobry, Justyna Dobrosz-Oracz, Gazeta Wyborcza. Panie Marszałku, dwa pytania. Pierwsze dotyczące ordynacji wyborczej, to znaczy są takie nie tylko już pogłoski, ale także senatorowie PiSu przyznają, że partia rządząca rozważa zmiany ewentualne w ordynacji, to znaczy likwidację jednomandatowych okręgów wyborczych. Według pana dlaczego w ogóle ten temat się pojawi w takiej sytuacji geopolitycznej? I drugie pytanie dotyczące uchylenia panu immunitetu. Prawo i Sprawiedliwość mówi tak, zastanawia się dlaczego teraz, bo wcześniej były duże zastrzeżenia formalne co do tego wniosku, a teraz będzie głosowanie, skąd to przyspieszenie? Dziękuję.
Pani redaktor, no nie potrafię tego skomentować poważnie, bo najpierw mnie poganiano, żeby szybciej. Jak teraz się okazuje, że szybciej, to dlaczego tak szybko? Nie chcę wypominać kwestii sejmowych, gdzie immunitety trwały 3-4 lata. Powtarzam, mówiąc już poważnie, że od początku przestrzegamy i będziemy przestrzegać tu regulaminu Senatu, który mówi wyraźnie, że po dwóch wadliwie sformułowanych wnioskach marszałek Borusewicz kończył bieg tego wniosku, za co teraz się musi tłumaczyć przed prokuratorą w sposób dla mnie zupełnie niezrozumiały. Kiedy wpłynął trzeci wniosek w grudniu, mamy 4,5 miesiąca i wniosek jest rozpatrywany. Więc w stosunku do opóźnień choćby w Sejmie jest to szybkie tempo i nie mamy tu sobie nic do zarzucenia. Co do pierwszego wniosku, no przypominam, że w cudzysłowie ojcem okręgów jednomandatowych był pan poseł Kukiz, który jeszcze niedawno mówił, że jest wojna i nie czas mówić o zmianach w ordynacji wyborczej. Teraz słyszę, że ten temat ma nabrać jakiegoś przyspieszenia i to poprzez de facto likwidację okręgów jednomandatowych do Senatu. No, to jest jakby trochę wbrew jego intencjom, bo mają być większe okręgi, po 3-4 senatorów.
Uważam to za pewnego rodzaju gry wyborcze. Jeżeli sprawa przyjdzie do Senatu, to zajmiemy się nią w sposób najbardziej poważny, zgodny z konstytucją, jak to tylko jest możliwe.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Już za chwilę rozpoczyna się posiedzenie, także będziemy kończyć konferencję prasową. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Miłosz Kłeczek, TVP Info. Panie marszałku, pan wielokrotnie powtarzał, że nie ma sobie nic do zarzucenia i że jest pan niewinny. To pytanie, dlaczego pan nie zrzeknie się immunitetu i nie będzie udowadniał tej swojej niewinności przed sądem, tylko pewnego rodzaju maskarada ma miejsce w Senacie, bo senacka większość, w tym senatorowie Platformy Obywatelskiej, i tak rekomendują odrzucenie wniosku prokuratury i pana immunitet na pewno nie zostanie zdjęty. Czemu pan się nie zrzeknie immunitetu i nie broni swojego dobrego imienia?
Panie redaktorze, takie pytanie może pan zadać na przykład pani marszałek Gosiewskiej, której obroniono immunitet, i wielu innym członkom Prawa i Sprawiedliwości. Immunitet został wymyślony po to, aby bronić przed zakusami tej czy innej partii rządzącej przede wszystkim ludzi, którzy są atakowani z przyczyn politycznych. A ja, mając głębokie przekonanie i mogę to stwierdzić z całą odpowiedzialnością, że jestem niewinny, czuję się atakowany i oczerniany między innymi przez pana stację z tej jednej przyczyny, że zostałem marszałkiem Senatu Rzeczpospolitej, bo gdy byłem senatorem, nic takiego nie miało miejsca. Gdyby iść tokiem pana myślenia, to te immunitety by trzeba zlikwidować w ogóle, bo po co one by były? Immunitet ma bronić polityków po to, żeby nie podlegali działaniom politycznym, tylko bezstronnym działaniom wymiaru sprawiedliwości. A jeżeli pan uważa, że ten wymiar sprawiedliwości, a zwłaszcza prokuratora, jest bezstronna, to przypomnę panu sprawy choćby Pegasusa, pana Giertycha, pana prezydenta Kwaśniewskiego i innych, więc po to jest immunitet. Nie będę.
Przecież osoby, które pokazują twarz, które nie ukrywają swojego nazwiska, przed kamerami również Telewizji Polskiej występowały i twierdziły, że wręczały panu pieniądze, łapówki, korzyści majątkowe.
Część tych osób już mnie przeprasza w wyniku wyroków sądowych. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Już rozpoczyna się posiedzenie. Dziękujemy. Do widzenia.